Jak brzmi język polski dla tych, którzy go nie znają, i jak zabawnie wyjątkowy jest on na tle innych języków? Dziś mamy Dzień Języków Obcych, więc jeśli potrafisz mówić w innym języku niż język polski, to mnie zaobserwuj i napisz w komentarzu, w ilu i w jakich językach biegle potrafisz operować. Jedziemy! Zacznijmy od zestawienia pokazującego, jak randomowy w porównaniu do innych europejskich języków jest język polski. Weźmy przykładowo nasz narodowy owoc. Po angielsku apple, po niemiecku Apfel, holendersku appel, szwedzku äpple, norwesku eple, a po polsku jabłko, jabłko, które i tak Polacy wymawiają różnie. Albo ten słodki pszczeli przysmak honey, honig, honing, honung, honing i po polsku miód. O, albo moje ulubione worm, wurm, worm, orm, orm i w polskim kurka dżdżownica. Dobra, a zastanawiałeś się kiedyś, jak brzmi język polski dla tych, którzy go nie rozumieją? Puszczę ci teraz nagranie, które symuluje fonetykę języka polskiego, i posłuchaj sam, jak słyszą nas obcokrajowcy.
Skręboliwczarno strumplik fendża flotnip rachowzerni plaskudrent wilgom ras petrukl instawo brzanklutfistrop.
Pozdro.